Pruszcz Gdański to miasto, które na swoim koncie ma nie jeden sukces. Do tej listy śmiało możemy dopisać szkolnictwo. Odwiedziliśmy dwie szkoły licealne, żeby zapoznać się z ich ofertą edukacyjną, a także z zasadami i obyczajami panującymi w ich murach. Najpierw udaliśmy się do Zespołu Szkół Ogrodniczych i Ogólnokształcących.
Do zespołu uczęszcza około 620 uczniów z terenu miasta Pruszcza i okolicznych miejscowości z terenu powiatu gdańskiego. W skład zespołu wchodzi kilka typów szkół. Mamy tutaj liceum ogólnokształcące, jest również technikum, zasadnicza szkoła zawodowa. Poza tym funkcjonują również szkoły dla dorosłych oraz szkoła policealna. Szkoła kształci w wielu interesujących specjalnościach.
Nie bez powodu nazywana jest ogrodnikiem, gdyż to właśnie na ten kierunek jest najwięcej chętnych. W ofercie edukacyjnej jest także kilka innych interesujących zawodów.
Najprężniejszy, najbardziej powiązany z tradycją jest zawód ogrodnika, technika architektury i krajobrazu i obecnie również technika ekonomisty. Jeśli chodzi o zawód technika architektury i krajobrazu, jest to szkoła, która kształci nie tylko w naszym powiecie, ale również młodzież z regionu, z innych województw. Jeśli chodzi o inne zawody, to w szkołach zasadniczych mamy zawód ogrodnika i sprzedawcy. W obecnym roku utworzyliśmy również zawód fryzjera.
Poziom nauczania jest niezwykle istotnym elementem każdej szkoły, ale nie jedynym. Ważna jest także atmosfera panująca w szkolnych murach. A jak to wygląda w praktyce?
Szkoła jest bardzo fajna, bardzo nam się podoba. Jest bardzo miła atmosfera, są zajęcia pozalekcyjne, na których możemy rozwijać swoje pasje i możliwości różne. I ogółem jest bardzo, bardzo fajnie, nikt nie narzeka.
W szkole ZSO i O numer 2 w Pruszczu uczyłem się bardzo dobrze.
Chodzę do klasy technikalnej trzeciej architektury krajobrazu. W tej szkole mi się bardzo podoba, ponieważ uczę się wielu roślin i nauczyciele są bardzo sympatyczni.
Wesoło, akurat fajna atmosfera, fajni nauczyciele.
Wrażenia z tej szkoły są bardzo przyjemne, tym bardziej, że chodzimy po szkole w laczkach.
Następnie udaliśmy się z wizytą do Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 1. Tutaj też jest sporo do opowiedzenia, bo szkoła mocno stawia na sport, ale i nie tylko.
Od 2 lat patronatem objęła nas dawna Akademia Medyczna, obecnie Gdański Uniwersytet Medyczny. Współpracujemy z tąże uczelnią, uczestniczymy w wykładach, szkoleniach, różnych konsultacjach praktycznych.
Poszerzyliśmy ofertę edukacyjną, oprócz języka niemieckiego, angielskiego, nauczamy również języka hiszpańskiego. Mówi się, iż jesteśmy bezpieczną i przyjazną szkołą. Jeżeli tak się mówi, nie jest to nasza opinia, jest to miłe i nie ukrywam, będziemy walczyć dalej, by gdzieś nie zawieść zaufania naszych rodziców, uczniów i na tym rynku edukacyjnym jeszcze efektywniej zaistnieć.
A jak seniorka uczy od kuchni? Przez ponad 60 lat jedynka wychowała już kilka pokoleń mieszkańców Pruszcza i okolic. Co o niej sądzą obecni uczniowie?
Przede wszystkim nowe boisko, prawda, na którym się doskonale gra. Matury jest stuprocentowa zdawalność, także nie ma problemu, żeby dostać się na jakieś studia. No ogólnie miła atmosfera, fajna szkoła.
Zbudowane jest także boisko do piłki ręcznej, do koszykówki, także możemy na nim grać. Po lekcjach jesteśmy tutaj wpuszczani, możemy przyjść z kolegami z klasy i po lekcjach sobie pograć.
Mi się najbardziej podobają tutaj WF-y, mamy fajną halę, mamy boisko.
Murawa sztuczna oraz hala, no i wszystkie te SKS-y. No i najbardziej mi się też podobają dziewczyny oraz... I klasa nam się bardzo podoba.
Mieszkańcy mogą być dumni z tak świetnie zorganizowanych placówek, w których dojrzewa młode pokolenie. Polecamy również zobaczyć rozpoczęcie roku szkolnego w powiecie gdańskim, a także 60-lecie ZSO nr 1 w Pruszczu. Oglądaj nas na Facebooku i na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.